Witam serdecznie. Hmm. Jestem pod dużym wrażeniem, jak się Państwo domyślacie, wiadomości z wczorajszego późnego wieczora, które ułożyły się w taki zbiorowy, dla mnie bardzo miły prezent urodzinowy. Nie, żebym się napraszał tutaj o życzenia, ale, ale taki zbieg okoliczności dla mnie sympatyczny. Mówię tutaj o tym bardzo przekonującym zwycięstwie, zbiorowym zwycięstwie Koalicji Obywatelskiej i naszych partnerów z koalicji piętnastego października w drugiej turze wyborów na wójtów, burmistrzów i prezydentów. W wyborach samorządowych, jak wiecie, bardzo trudno jednoznacznie powiedzieć, kto wygrał, kto przegrał. Bardzo wielu kandydatów, kandydatek to są osoby niezależne, z niezależnych komitetów, ale jeśli porównamy te wyniki, szczególnie w tych najbardziej atrakcyjnych miejscach, tych, na tych atrakcyjnych polach bitewnych, jeśli porównamy wyniki dwóch głównych sił politycznych, a więc Platformy Obywatelskiej i PiSu, to mam rzeczywiście chyba powody do satysfakcji. PiS w wielu miejscach po prostu zniknął. Bywały miasta, i to nie jest wcale ich tak mało, gdzie w drugiej turze nie było nawet kandydatek czy kandydatów PiSu. Nie tak rzadkie były przypadki, że o fotel burmistrza, czy prezydenta, czy prezydentki walczyły osoby, które reprezentowały kiedyś Platformę i które reprezentują dzisiaj Platformę czy Koalicję Obywatelską. Nie, wtedy też nie ma się za bardzo co cieszyć, że się tak czasami kłócą między sobą, ale, ale mówiąc zupełnie serio, to są dla mnie bardzo znaczące wyniki. piętnastego października miał głęboki sens. Ja nadal uważam, że ten proces będzie bardzo wymagający. No, jak bardzo wymagający, za chwilę przecież zobaczymy. Ciekawie się zapowiada przesłuchanie pana Kamińskiego przed komisją śledczą. Tak a propos, nauczony doświadczeniem zwolniłem go z, z dochowania tajemnicy. Jako premier mam do tego prawo i obowiązek przed komisją śledczą, żeby umożliwić efektywne przesłuchanie pana Kamińskiego. Ale to tak, to tak na marginesie przypomniałem sobie po prostu wymówki pana Kaczyńskiego, który mówił, że nie może nic powiedzieć, bo nie został przeze mnie zwolniony z tajemnicy. Jest kilka bardzo symbolicznych miejsc dla mnie też ważnych. Na przykład Trójmiasto stało się kobietą. W sensie politycznym. Zarówno Gdańsk, Sopot, jak i Gdynia w drugiej turze wyłoniły prezydentki tych trzech miast. W ogóle nad morzem, no to jeszcze i Kołobrzeg, i Świnoujście, rzeczywiście kobiety biorą sprawy w swoje ręce i doświadczenie mi podpowiada, jeśli chodzi o politykę, szczególnie o samorząd, że to może być bardzo dobra, bardzo dobry trend. W samorządzie kobiety sprawdzają się bardzo często lepiej niż mężczyźni przez, dzięki swojej też jakby takiej odpowiedzialności, czasami cierpliwości, mniejszej skłonności do konfliktów i kłótni.
To jest w ogóle dla mnie bardzo ważne, bo pada chyba dzisiaj właśnie mit o tym, że w Polsce są jakieś bastiony jakiejś partii, że są jakieś bastiony PiSu. W każdym województwie, w każdej gminie, w każdym powiecie jest Polska. Z różnymi poglądami, z różnymi interesami różnych ludzi, różnych środowisk, ale tak naprawdę w każdym miejscu można się spodziewać niespodzianki wtedy, kiedy są ciekawi kandydaci. Ktoś jeszcze trzy dni temu powiedziałby, że Zakopane to jest bastion PiSu. Jest więcej takich miejsc, które zrzuciły z siebie tę etykietę bastionu jakiejś partii politycznej. Te wybory samorządowe pokazały, że powtórzę to jeszcze, ale dla mnie to jest bardzo ważne, wszędzie jest Polska. Czasami, czasami się kłócimy, czasami się spieramy, ale, ale to Polki i Polacy wybierają i niekoniecznie zgodnie z tradycją danego miejsca. To dobrze wróży, bo to bardzo y, rewitalizuje samą demokrację, że nie jest coś dane raz na zawsze. Więc z tych miejsc, gdzie doszło do niespodzianek, do takich zaskoczeń, jestem szczególnie dumny, bo to oznacza, że ludzie, że demokracja jest witalna i że ludzie na serio traktują swoi, swoje prawo do zabrania głosu i do wyboru. Chcielibyśmy wszyscy, żeby frekwencja była wyższa. Ona nie jest tragiczna. Też nie, nie chciałbym, żebyśmy popadali w taką frekwencyjną depresję. Te czterdzieści cztery procent to nie jest najgorszy wynik w historii, delikatnie mówiąc. Też no, zauważmy, że trochę tych wyborów było w ostatnim czasie, przed nami jeszcze europejskie, więc ja nawet jestem w stanie zrozumieć czasami mm, o takie lekkie zmęczenie wyborców. Natomiast zmiana jest naprawdę widoczna gołym okiem. Jeszcze raz serdecznie gratuluję wszystkim paniom i wszystkim panom, którzy stanęli do tych wyborów, wygrali z konkurencją i zostali prezydentkami, prezydentami, burmistrzyniami, burmistrzami, wójcinami, wójtami polskich gmin, polskich miasteczek i miast. To było prawdziwe święto demokracji. Ten poniedziałek to są też dobre nowiny dotyczące życia każdej z, z was, każdego z was. Mówię tutaj o wzroście wynagrodzeń. O tym się mało mówi, wiecie, jest wielka polityka, jest wojna, jest jakieś głosowanie w kongresie, są nasze wybory samorządowe. No to warto dzisiaj powiedzieć coś, co jest dla mnie osobiście też bardzo ważne, że w Polsce realne płace, nie te nominalne, realne płace w czasie, kiedy jestem premierem, wzrosły o dwanaście procent, przy inflacji dzisiaj dwa procent. Jest to najwyższy wzrost płac w Polsce od dwudziestu sześciu lat.
I jedną z przyczyn tego wzrostu płac, bo mówimy tu o wzroście płac także w przedsiębiorstwach, a nie tylko tam, gdzie to zależy od decyzji politycznej. Jedną z przyczyn są nasze decyzje o podwyżce płac w budżetówce dla nauczycieli, bo oczywiście kiedy daje się tak masywne podwyżki jak dwadzieścia procent dla budżetówki czy trzydzieści procent dla, dla nauczycieli, to rynek nie pozostaje bierny. Pracodawcy także w sektorze prywatnym, w sektorze przedsiębiorstw też muszą więcej płacić swoim pracownikom, no bo to wymusza właśnie, to jest wymuszane przez te nasze decyzje i sytuację rynkową. Bardzo z tego powodu się cieszę. I to, że złotówka, ostatnio były tam niewielkie, znaczy momentami to był skok całkiem niezły, ale, ale te turbulencje nie zmieniają faktu, że wobec euro złotówka się od października wzmocniła o pięć, wobec dolara o sześć procent. I to ma także wpływ na, to, to jest jeden z powodów, dla których inflacja y, zaczęła spadać w tempie szybszym niż ktokolwiek mógł się y, spodziewać. Y, no, te, te dane cieszą każdego chyba w Polsce, a mnie jako premiera cieszą szczególnie, szczególnie mocno. To chyba, jeśli chodzi o, o to, co ja mam do powiedzenia, wszystko, ale prosiłbym
Tak, trzy pytania, mamy czas na trzy pytania maksymalnie.
o tempo dzisiaj, tak.
Bo pan, tak. Bardzo proszę pan.
Dzień dobry, panie premierze. Marcin Fijołek, Wydarzenia Polsatu. Skoro tempo, to, to szybko zadam dwa, dwa wątki. Jeden polityczny, drugi merytoryczny. Pierwszy polityczny, podrążę jednak temat frekwencji. Czy nie jest to, panie premierze, jednak wyraz jakiegoś zniecierpliwienia albo, używając żargonu piłkarskiego, żółtej kartki dla rządu, że nie ma tej premii e, i że gdzieś ten entuzjazm z października, który dał wam władzę, gdzieś się ulatnia? E, Przy tej okazji od razu dopytam o nazwiska, o wnioski na, na, na kampanię do Europarlamentu i nazwiska tych ministrów, którzy udadzą się do tego cmentarzyska politycznych słoni, jak to ujął Bartłomiej Sienkiewicz barwnie. A drugi wątek merytoryczny, już zupełnie poważnie. E, Salę obok kilkadziesiąt minut temu uczestniczyliśmy w ciekawej konferencji o walce z korupcją. Padła tam zapowiedź likwidacji C B A. Czy to nie będzie jednak wylanie dziecka z kąpielą i czy możemy być dzisiaj absolutnie pewni, że także ludzie obecnej władzy są prześwietlani przez służby? Pytam to w kontekście wycofania wniosku o uchylenie immunitetu dla Tomasza Grodzkiego. Dziękuję.
Tak jak powiedziałem, frekwencja czterdzieści cztery procent w drugiej turze to nie jest dramat, biorąc pod uwagę, jak ona się kształtowała w poprzednich latach, w poprzednich wyborach. Ja wiem, że oczywiście, szczególnie dla mnie piłkarza amatora, te porównania piłkarskie są bardzo atrakcyjne, ale no, mimo wszystko Wiecie, <laughs> trochę to jest tak, ja to rozumiem, że jak ktoś rządzi, to niechętnie przyznaje mu się jakieś plusy w komentarzu yy, i dotyczy to także mediów. Kiedy w pierwszej turze okazało się, że odbiliśmy sporą liczbę sejmików, to jednak łatwiej przez usta dziennikarzom przychodziły komentarze typu PiS wygrał, koalicja przegrała, no bo wiadomo, że od rządzących wymaga się więcej. No ale mam nadzieję, że teraz po tej drugiej turze jakoś przejdzie przez gardło ten oczywisty komentarz, kto wygrał wybory samorządowe w drugiej turze. I dlatego nie sądzę, żeby niska frekwencja była żółtą kartką dla rządu. To jest zawsze sygnał ostrzegawczy, ale tutaj nie ma alarmu. Znaczy, lepiej byłoby, żeby było więcej ludzi w lokalach wyborczych, ale to nie jest jakaś, jakiś y, y, dramatyczny zawał. Także y, no, ja zrobię wszystko, żeby ta frekwencja była jak największa. Słuchajcie, ja, ja w większości z tych miast, gdzie odbywała się druga tura, ja w ostatnich dwóch, trzech latach byłem. Ja spotykałem się z tysiącami ludźmi, ludzi i mam wrażenie, że między innymi te otwarte spotkania, gdzie niektórzy walili we mnie jak w, no, w taki łatwy do trafienia cel czasami i, i nigdy nie, nie odmawiałem konfrontacji z ludźmi, którzy mają inne poglądy. I to było też chyba mm, przyczyną bardzo wysokiej frekwencji piętnastego października. Ja będę oczywiście dalej to robił. Kiedy się poważnie z ludźmi rozmawia o polityce, kiedy człowiek się nie chowa za ochroną i, i nie blokuje się dostępu dla ludzi, którzy mają inne poglądy, to ta polityka nabiera jakiegoś poważniejszego wymiaru, głębszego wymiaru. I ja liczę na to, że w ciągu tej kampanii przed, parlament, przed wyborami do Parlamentu Europejskiego no, ludzie też uwierzą w to, że to są ważne wybory, a one są naprawdę bardzo ważne. To, no wiem, że ledwie skończyła się ta druga tura samorządowych, ale chcę jeszcze raz bardzo podkreślić, nigdy, naprawdę nigdy wybory do Parlamentu Europejskiego nie miały takiego wpływu. Te, te wyniki, jakie usłyszymy dziesiątego czerwca, dzień po, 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 po wyborach, one będą naprawdę rozstrzygały o losach Europy i Polski, o naszym bezpieczeństwie, o tym, także o sytuacji geopolitycznej. Będę o tym mówił każdego dnia. To są, i, i dla, dlatego też liczę i użyję wszystkich dostępnych mi środków, żeby zmobilizować ludzi, żeby, żeby wszyscy, bez wyjątku, politycy, wyborcy zrozumieli, że czasami niby abstrakcyjne wybory tak naprawdę rozstrzygną o naszym życiu i o życiu naszych dzieci, naszych wnuków w kontekście bezpieczeństwa, geopolityki, ale także zmian cywilizacyjnych, które się w Europie no tak na naszych oczach tak zmieniają naszą, naszą rzeczywistość.
Dzisiaj mieliśmy pierwszą, pierwszą część posiedzenia zarządu Platformy Obywatelskiej. Oceniliśmy to, co stało się w wyborach samorządowych. Zrobiliśmy pierwszą przymiarkę, jeśli chodzi o listy do Parlamentu Europejskiego. Na pewno będą niespodzianki, ale o nich powiem wtedy, kiedy zapadnie decyzja. Ona zapadnie w środę. O ósmej trzydzieści jest druga część posiedzenia zarządu Platformy i tam będziemy mieli, mieli już końcową wersję list do Parlamentu Europejskiego. Na miejscu Bartłomieja Sienkiewicza nie używałbym takich bardzo spektakularnych, efektownych porównań, ale nie, to na pewno nie jest, jak to było, cmentarzysko poli-, politycznych słoni. Ja bywałem wielokrotnie w Parlamencie Europejskim, słowo daję, nie widziałem ani jednego słonia, a już na pewno nie martwego. O, o C B A dawno już mówiliśmy. Słuchajcie, kłopot polega na tym, jak wiecie, jako premier miałem doświadczenie z C B A bardzo różne. Kiedy po raz pierwszy wygrywałem wybory i zostawałem premierem, wielu naszych wyborców, moich współpracowników mówiło, trzeba zlikwidować C B A, to przecież jest polityczna polityc-, policja w rękach Kaczyńskiego. Mariusz Kamiński był wtedy szefem C B A. To mówię o dwa tysiące siódmym roku. Ja się uparłem, żeby to C B A dalej funkcjonowało i mówiłem swoim, którzy obejmowali urzędy. Wiem, jacy oni są, ale wy przynajmniej będziecie naprawdę wiedzieli, że, że tutaj nie ma żartów. Rozmawiałem wtedy też długo z Kamińskim. Nie wykorzystał tej szansy. Znaczy od pierwszego dnia zaczął tak swoją robotę, żeby dopaść politycznych przeciwników, a nie żeby walczyć naprawdę z korupcją. Osiem lat rządów PiSu pokazało to w sposób jeszcze bardziej dojmujący. My dzisiaj każdego dnia, no za chwilę będziecie tego znowu słuchali przecież. Zresztą w roli głównej będzie znowu Kamiński. Każdego dnia odkrywamy kolejne pokłady korupcji. C B A było praktycznie bezczynne. Przez osiem lat, jeśli kogoś ścigało, to polityków opozycji. Ta służba, jak żadna inna, jest absolutnie przeniknięta jakby taką polityczną treścią, w tym ludźmi, konkretnymi ludźmi. Ja bardzo chcę, żeby to, co będzie po C B A, skutecznie walczyło z korupcją i żeby pilnowało także mnie i wszystkich moich ludzi. To jest w moim interesie, to nie jest tylko w interesie Polski. Znaczy, premier, który ma odrobinę oleju w głowie, musi chcieć mieć taką policję, która walczy z korupcją, żeby ludzie, z którymi pracuje, naprawdę wiedzieli, że nie ma żartów. Więc to mnie nikt nie musi namawiać do tego, żeby władza była pilnowana przez policję w kwestii, w kwestii korupcji. Ale C B A to, które stworzył Kamiński, Kaczyński, et cetera, To jest ostatnia instytucja, o której bym powiedział, że walczy z korupcją. I wcale bym się nie cieszył, gdyby oni przyszli do mnie i powiedzieli, służyliśmy władzy, zamiast ją y, pilnować, jesteśmy gotowi teraz służyć tej władzy. Nie wykluczam, że tam sporo takich ludzi jest, ale ja tego nie chcę, naprawdę. Ja chcę rzetelnej, apolitycznej policji, która będzie ścigała korupcję i przede wszystkim będzie patrzyła władzy na ręce, a nie opozycji. I to wam, to wam gwarantuję. Tak przebudujemy te służby, wyposażymy policję w takie możliwości, żeby nikt nie miał wątpliwości, że policja nie boi się władzy i nie będzie wykonywała jej poleceń, tylko będzie pilnowała także władzy.
I kolejne pytanie, bardzo proszę.
Dzień dobry, kłaniam się, Jan Piotrowski, T V N dwadzieścia cztery. Chciałbym też poruszyć kilka kwestii. W, po pierwsze, jeżeli chodzi o wybory samorządowe, czy jakiś konkretnie pojedynek teraz w drugiej turze, wynik tego pojedynku jakoś pana premiera szczególnie zaskoczył, na przykład Wrocław, nie, jestem ciekaw, jak pan się do tego odniesie. Inna kwestia, jeszcze wracając do wyborów europejskich, jaki będzie wasz plan, żeby utrzymać mobilizację, bo jak rozumiem, że ta frekwencja, o której tu rozmawialiśmy, będzie pewnie kluczowa też. I czy może pan premier uchylić rąbka tajemnicy w związku z jutrzejszym spotkaniem z Jensem Stoltenbergiem i Rishim Sunakiem? Dziękuję.
Oczywiście Wrocław skupiał uwagę, no bo to był pojedynek bardzo spektakularny. Słuchajcie, z drugą turą jest tak, bo też nie, nie, przecież nie ma się co oszukiwać. Jak jest druga tura, to znaczy, że większość nie była przekonana do żadnego z kandydatów, do żadnej z kandydatek. To nie dotyczy tylko Wrocławia. Jak jest druga tura, to znaczy, że żaden z kandydatów nie cieszył się akceptacją przynajmniej połowy wyborców. I to oznacza, że w drugiej turze oczywiście część wyborców może być zniechęcona, bo nie ma już tego, na którego chciała głosować. Część wyborców idzie ze świadomością, że głosuje w ich mniemaniu na mniejsze zło. No bo jeśli są, większość jest przekonana do pani czy pana kandydata, kandydatki, no to on wygrywa, czy ona wygrywa w pierwszej turze. I dlatego y, druga tura była i pełna niespodzianek, i właśnie ta frekwencja nie była zachwycająca. Y, czy Wrocław mnie zaskoczył? Nie. No, nie, nie ukrywam, że byłem tą osobą, która z różnymi y, y, myślami w głowie, z różnymi refleksjami na temat prezydentury Jacka Sutryka we Wrocławiu. Nie wszystko mnie tam, delikatnie powiem, zachwycało, ale kiedy rzetelnie oceniłem, a ja bardzo kocham Wrocław, to nie jest moje miasto, ale, ale z różnych powodów bardzo kocham to miasto. I nie miałem żadnych wątpliwości, że dokonałem jako w imieniu Platformy, Koalicji Obywatelskiej właściwego wyboru, popierając Jacka Sutryka, właśnie przy różnych minusach. I, a w drugiej turze w ogóle nie miałem żadnych wątpliwości. I Wrocław dokonał bezpiecznego wyboru. Może nie był to wielki entuzjazm, ale dokonał bezpiecznego dla miasta, dla miasta wyboru. No, najbardziej ucieszyłem się Z Krakowa. Wiecie, jak razem z Aleksandrem Miszalskim siedzieliśmy u mnie w pokoju i on mówi, zaryzykowałbym. No, ja mówię, wiesz, że ciężko będzie. On mówi, tak, wiem. I te pierwsze sondaże, ludzie, za głowę się złapaliśmy. Wykonał wielką robotę. Przekonać Kraków, oj, każdy, kto zna Kraków, wie, że to nie jest łatwe zadanie, przekonać do siebie. I to, że prezydentowi Krakowa Miszalskiemu to się udało, to był, to był naprawdę duży, duży sukces i też mam swoją osobistą satysfakcję, bo trochę, mam wrażenie, trochę pomogłem w tym wyborze. O trzech damach rządzących Trójmiastem już wspomniałem. I to jest naprawdę, te najbliższe lata będą chyba fajne w Trójmieście. Tak, ja, ja dużo, dużo nadziei mam na, i wiążę dużo nadziei z tą, z tą kompozycją, chociaż mój kandydat w Gdyni przegrał, ale to nie znaczy, że y, zwyciężczyni, y, nowa pani prezydentka Gdyni y, budzi jakiś mój niepokój czy wątpliwości. To były Gdynia, Szczecinek, wiele było takich miast, gdzie myślałem sobie, czy wygra ona, czy on, czy to w sumie i tak miasto będzie w dobrych, w dobrych rękach. Jutrzejsza wizyta premiera Wielkiej Brytanii i sekretarza generalnego NATO, nasze krótkie spotkanie z żołnierzami brytyjskimi, a później rozmowy u mnie w kancelarii z premierem, a także z spotkanie z sekretarzem generalnym NATO. To jest jakby dalszy ciąg tej mojej misji odbudowania, a nawet powiedziałbym rozbudowania pozycji Polski w kwestii polityki bezpieczeństwa. Bardzo mi na tym zależy, żeby sojusznicy, szczególnie ci, z którymi praktycznie pracujemy, to są właśnie Brytyjczycy, Skandynawowie, państwa naszego regionu, żeby coraz bardziej ta współpraca była coraz lepiej skoordynowana. Kiedy mówimy na przykład o, o, o tej żelaznej kopule nad polskim niebem, czy nad europejskim niebem, to trzeba wykonać gigantyczną pracę, i gigantyczną i błyskawiczną pracę, żeby skoordynować czasami sprzeczne interesy, czy biznesowe, czy polityczne, takich państw jak Niemcy, Wielka Brytania, Francja, nasz region. I, a oczywiście bezpieczeństwo Polski jest w centrum moich, mojego jakby zainteresowania. I, ale jesteśmy na dobrej drodze. Ja muszę powiedzieć, że słuchajcie, nigdy, w, trochę lat w tym robię, jeszcze nigdy nie miałem tak optymistycznego wrażenia, że, że w Europie słuchają bardzo polskiego głosu. Chcą zrozumieć wszystkie aspekty naszego bezpieczeństwa, ryzyk. Polska ma wielki autorytet jako kraj frontowy, mądrze działający, a przy tym proeuropejski, prozachodni, więc chcę to wykorzystać na, na maksa i dlatego będę rozmawiał także właśnie z premierem Wielkiej Brytanii o tym, jak wzmocnić jeszcze tę kooperację której celem ma być zwiększenie bezpieczeństwa naszego kontynentu i, i Europy. Nie ma, nie ma, nie, nie mogę uchylić rąbka tajemnic, bo to nie jest tajemnicze, tajemnicze spotkanie. Kiedy byłem szefem Rady Europejskiej jeszcze, to uparliśmy się wtedy z moim serdecznym przyjacielem Jensem Stoltenbergiem, żeby Unia Europejska i NATO stały się organizacjami, które się też przenikają w jakimś sensie, które budują wspólną politykę bezpieczeństwa. To się wtedy udało i to był pierwszy etap, a dzisiaj to wymaga i tak radykalnego przyspieszenia, więc mamy o czym rozmawiać, a, a ta aktywność Polski, moja osobista też, i te niezliczone spotkania, nawet jeśli czasami mogą nudzić albo nie, kogoś irytować, one naprawdę budują krok po kroku nasze bezpieczeństwo.
I ostatnie pytanie, to obiecałam panu.
Dzień dobry, panie premierze. Marek Strzelecki, Reuters. Pozostając w wątku bezpieczeństwa, spotkali się dzisiaj rano ministrowie spraw zagranicznych Unii Europejskiej, rozmawiając o wzmocnieniu obrony powietrznej dla Ukrainy. Jak to zrobić? Jens Stoltenberg, o którym pan wspominał, w piątek powiedział, że NATO zidentyfikowało więcej możliwości w Europie, jak ten sprzęt dostarczyć, ale na razie mamy tylko deklarację Niemiec o tym, że dostarczy patriotów na Ukrainie. Proszę powiedzieć, czy Polska widzi swoje miejsce w tej inicjatywie wzmocnienia bezpieczeństwa w tej chwili, no bo mamy sytuację gardłową i, i w jaki sposób?
Jeśli chodzi o baterię Patriot, to nie mamy takiej możliwości, no bo ta w okolicach Rzeszowa to jest, ona gości u nas, ale jest oczywiście pod kontrolą i w dyspozycji Amerykanów i chroni zresztą kluczowy z punktu widzenia Ukrainy ten hub w południowo-wschodniej Polsce, więc no, my nie mamy tej rezerwy, mówiąc krótko, jeśli chodzi o patriotów. Wszyscy to rozumieją. Ja już o tym chyba mówiłem na, na, na ostatniej konferencji prasowej. Rozmawiałem z, po tej inicjatywie niemieckiej dotyczącej obrony powietrznej Ukrainy z wieloma premierami. Szukaliśmy razem, wspólnie, gdzie, w którym kraju co jest jeszcze, co, w jaki sposób możemy wspólnie działać, żeby wzmocnić ochronę powietrzną Ukrainy. I wszyscy moi rozmówcy, bez wyjątku, mówili, wiemy, Polska dała już bardzo dużo, więcej niż jakikolwiek inny kraj, będąc równocześnie państwem frontowym. Nie, nie chcę mówić za bardzo o szczegółach, jak wiadomo, te tematy nie lubią kamer, ale mm, y, włącznie z Kijowem. Wszyscy wiedzą, że y, myśmy swoje zadanie wykonali na szóstkę, jeśli chodzi o wsparcie dla Ukrainy, również sprzętem, także jeśli chodzi o obronę powietrzną.
I wszyscy wiemy, że dla Ukrainy i dla całej Europy, nie mówiąc o Polsce, Polska bezpieczna i dozbrojona jest równie, no może nie aż tak dzisiaj, ale jest też bardzo ważna. Nie, nie, nie tylko Ukraina, ale Polska musi być tutaj także bastionem naprawdę gotowym do, do obrony, nie tylko, nie tylko swoich y, granic. Jeśli pojawi się jakaś możliwość, ja nie mówię o tym, mówię o patriotach, bo te liczyliśmy wspólnie w Europie, kto może je dostarczyć, bo Niemcy zadysponowali swoją baterię, ale oczywiście istnieją także inne rodzaje broni, które pomagają Ukrainie chronić niebo i tu Polska będzie nadal aktywna. Ale proszę wybaczyć, nie będę dzielił się szczegółami. No, jestem też pod wrażeniem, nie pytacie o to państwo, natomiast dla mnie jest ważne to oświadczenie pana prezydenta Andrzeja Dudy w sprawie ewentualnego, ewentualnej obecności broni atomowej w Polsce. No, czekam z niecierpliwością na, na spotkanie z panem prezydentem Dudą, bo sprawa dotyczy wprost i bardzo jednoznacznie polskiego bezpieczeństwa. I no, musiałbym dobrze zrozumieć intencje pana prezydenta. Bardzo mi zależy na tym, żeby Polska była bezpieczna, żeby była możliwie dobrze uzbrojona, ale chciałbym też, żeby ewentualne inicjatywy były przede wszystkim bardzo dobrze przygotowane przez ludzi za to odpowiedzialnych i żeby, żebyśmy mieli wszyscy przekonanie, że chcemy tego. Ta idea jest bardzo masywna, powiedziałbym, i bardzo poważna. Musiałbym poznać wszystkie okoliczności, które skłoniły pana prezydenta do tej deklaracji.